Uważam cenny remis, zasłużony, aczkolwiek po tej sytuacji Siarki w czasie doliczonym w 94 minucie być może troszkę i szczęśliwy o tą sytuację jedną. No mówię, mecz walki, mecz, no nie chcę mówić ze strony Siarki trochę taki bardzo, bardzo męski na pogranicu faulu, ale no tak gra Siarka, Siarka jest dobrym zespołem.
Do tyłu! Do tyłu! Cofaj! Cofaj!
W pierwszej połowie graliśmy bardzo chaotycznie, w ciągu całego meczu graliśmy chaotycznie, dużo strat, niedokładnych podań. Tutaj, jak trener powiedział, w pierwszej połowie Tomasovia była zdecydowanie więcej walczyła, więcej biegała.